Witajcie na kanale w poszukiwaniu zdrowia.pl. Dopiero co wróciliśmy z Gruzji, pomimo tego, że nasze odczucia naładowane są ciepłą, słoneczną atmosferą, nie uniknęliśmy przeziębienia. Okropny katar, kaszel, temperatura, bóle gardła skłoniły mnie do podzielenia się z Wami moim sposobem na walkę z przeziębieniami. Zapraszam. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, w jaki sposób wykonać syrop z cebuli stosowany przy przeziębieniach, głównie kaszel, chrypka czy nieżyt gardła. Do przygotowania takiego syropu potrzebujemy cebulę, czosnek, miód. Ja dodaję jeszcze goździki i trochę pigwy, dokładnie tej samej, o której mówiłam Wam w poprzednim odcinku. Zaczynamy. Pierwszą czynnością, jaką musimy zrobić, to obrać i pokroić cebulę. Pokrójmy ją bardzo drobno, możemy ją zmielić, zmiażdżyć, żeby puściła jak najwięcej soku. Cebulę mamy już pokrojoną, ja ją jeszcze siekam, aby była w jak najdrobniejszych kawałkach. Tutaj mam pokrojone dwie cebule, jedna większa, druga takiej średniej wielkości. Choć przygotowane miałam trzy, ale myślę, że na moje potrzeby wystarczy właśnie taka ilość. Tak zastanawiam się, czy właściwie zdajecie sobie sprawę, jakie cenne składniki zawiera zwykła cebula, bo przecież stosowana jest w niemal każdym domu. Każdy ją przynajmniej raz w życiu spożywał. A tak mało mówi się o jej cennych wartościach, które posiada. Cebula ma przede wszystkim witaminę C, witaminy z grupy B, witaminę E, K, PP, prowitaminę A i sole mineralne, między innymi do 15% krzemionki, przepraszam. Więc jest to bardzo bogaty surowiec, który warto spożywać. Ja krojąc naszą cebulę odrzucałam końcówki. Są to takie białe, zdrewniałe końcóweczki. Nigdy ich nie spożywam i nigdy ich nie dodaję do swojego syropu. Proponuję Wam również je usunąć. Cebula jest już poszatkowana. Przechodzimy teraz do krojenia czosnku. Do tego celu będę potrzebować dwa ząbki. Jeden większy, drugi. Jeden większej wielkości, drugi mniejszej. Należy go obrać i drobno poszatkować.
Pokrojony czosnek, tak samo jak cebulę, siekamy bardzo drobno. Jest to bardzo ważne, bo zarówno w cebuli, jak i w czosnku właśnie te wszystkie substancje, które mają wartości chroniące nasze zdrowie i przywracające je do równowagi, wydzielają się podczas właśnie siekania, miażdżenia, więc im drobniej, tym lepiej. Dlaczego właściwie dodaję czosnek? Zazwyczaj w tych takich podstawowych przepisach wystarczy tylko cebula i miód albo cebula i cukier. Ja tutaj mocno, że tak powiem, urozmaiciłam przepis. Jeżeli chodzi o czosnek, czosnek ma właściwości bakteriobójcze, niszczy wszystkie drobnoustroje, grzyby, wirusy. Działa bardzo korzystnie dla naszego przewodu pokarmowego i nie wiem, czy wiecie, ale jest skuteczny w zwalczaniu robaków. Jeżeli macie problem z glistą czy osikami, to czosnek na pewno będzie tutaj fajnym wspomagaczem w walce z robaczycą. Drobno posiekany czosnek jest najbardziej wartościowym składnikiem i warto go jeść. Kolejną rzeczą, jaką będziemy potrzebować, to słoiczek. Pamiętajmy, aby oczywiście był wyparzony. Dzięki temu unikniemy drobnoustrojów, które mogłyby tam sobie siedzieć. Słoik musi być szeroki, żebyśmy mogli tam swobodnie włożyć łyżkę, wymieszać czy nałożyć nasze składniki. Ja do tego celu mam już wcześniej przygotowane słoiczki. Zawsze szykuję w tego typu rzeczy w mniejszych ilościach, lepiej przygotowywać częściej, niż miałoby się coś zepsuć. No i zaczynamy wypełnianie naszego słoika. Nakładamy cebulkę. Śmiało. Myślę, że tak do połowy można spokojnie napełnić. Do tego czosnek. Mój pies się zaciekawił i mruczy z ukradka. Rozdzielę to, co mam, na dwa słoiczki. Nawet nie wiem, czy nie będę musiała przygotować jeszcze jednego, bo trochę tej cebulki mi tutaj wyszło sporo. Troszkę się będzie Wam rozsypywać po brzegach, tym się nie przejmujcie, przecież to wszystko można uprzątnąć. Sanepidu się nie spodziewamy. Hop.
We wszystkich działaniach czosnku pamiętajcie, że im bardziej czuć jego zapach, tym lepiej. Czosnki bezwonne nie mają właściwości leczniczych. I też taka ciekawostka, bo często skarżą się osoby, że czosnek ma brzydki zapach. To ten zapach to są olejki, które podczas oddychania leczą nasze płuca i oskrzela. Także dobrze, że pachnie. Dobrze, mamy nałożone w naszych słoiczkach czosnek i cebulkę. Do tego dodam jeszcze po jednym, może dwa goździki, ponieważ goździki również mają działanie bakteriobójcze, odkażające, a o to nam chodzi. Boli nas gardło, dokucza katar, drapie i jest ogólnie nieprzyjemnie. A, dodam 4, nie zaszkodzi. Jeśli oglądaliście mój poprzedni odcinek, tam pokazywałam Wam, jak zrobić syrop z pigwy. U mnie już tego syropu jest mało, ale zostało jeszcze trochę owoców, które się zużywa w troszkę mniejszej ilości, więc dorzucę tutaj do mojego syropu z cebuli. Spowoduje on, że nie będzie tego posmaku takiej goryczkowej cebuli, a bardziej będzie tak czuć coś pod cytrynę, czyli będzie przyjemniejszy do przełknięcia. Może wrzucę tu jeszcze łyżeczkę soku i odstawimy. I ostatnią rzeczą, którą należy dodać, to jest miód. Do miodu zawsze używam czystej łyżki. Tak mnie nauczyli osoby, które mają swoje pasieki i tłumaczyły, że nie wolno wkładać ani brudnej, ani oblizanej łyżki. Więc cierpliwie czekam, aż ten miód skapnie. I jeszcze troszkę. Jak dodamy miód, należy wymieszać w naszym słoiczku i odstawić w ciepłe miejsce na około dobę. Po tym czasie odsączamy przez gazę, mogą być filtry do herbaty. Odsączamy nasz syropek, trzymamy w chłodnym miejscu. Jeżeli chodzi o dawkowanie, to należy pić 2 do 4 razy dziennie po jednej stołowej łyżce. Po jedzeniu dzieciom podajemy łyżeczkę od herbaty. A jeżeli chodzi o dolegliwości, w których najszybciej nam pomoże, to tak jak wspominałam na początku filmu, kaszel, chrypka, nieżyt gardła, czyli to, co teraz o tej porze najbardziej każdemu dokucza.
Życzę wszystkim zdrowia. Zdradzę Wam jeszcze jeden sekret, jeżeli chodzi o cebulę. Aby nie szczypała podczas krojenia, po obraniu przepłuczcie ją zimną wodą. Wtedy gwarantuję Wam, że nie będzie szczypać w oczy. A czosnek obieramy na sucho, skorupka wtedy schodzi dużo łatwiej. Nasze syropy są prawie gotowe, wystarczy zamieszać, odstawić, przykryć i odstawić w ciepłe miejsce do dnia jutrzejszego. Ja dziękuję Wam za poświęcony dzisiejszy czas i zapraszam do oglądania moich innych odcinków, tych, które już są i te, które będą.